Odcisk palca. Tak może być. Dzień dobry. Jak możecie zauważyć. Tak, Demonologist. Super. Nowa Phasmophobia. Straszniejsza. Naprawdę jest straszna. Zobaczycie za chwilę. Dobra, przejrzyjmy się w obrazku, ale nie możemy. Brudna ta woda. Na razie sobie pochodźmy, pooglądajmy, co tu w lobby jest. Może coś mnie wystraszy. Gdzie ja kuźwa jestem? To średniowiecze jest? Nice. Widzimy się, jak już będę w grze. Jest 23, ja zaczynam w taką grę grać. No, nie wiem, czy to jest rozsądne, ale spoczko, zacznijmy. Dobrze, Radyjkos. Nie. To fuck? Co to było? Dobre. Dreszcze mi przeszły lekko. Dobra, latarkę mi daj. Mamy trzy sloty, tak samo jak tam były. Termometru nie wezmę i EMF-ka. To jest EMF-ka, tak? Tak, to jest EMF. I wezmę radyjko. Ok. Dobra, tu mamy sanity. O 100%. Tu mamy kamery. Wykryj typ ducha, cele fakultatywne. Uuu. Czyli możemy ducha, ogólnie w tej grze możemy ducha pokonać. Jak? Nie mam pojęcia, ale się dowiem. Dobra, wchodzimy do niebezpiecznego miejsca. Dobry. Hello, hello. Hello, hello, are you there? Dobra, E się otwiera. Muszę pamiętać. Hello, hello. Where are you? Gdzie jesteś? Dobra, co tu się dzieje? O. Do you want to play with me? Co to za piłka? Chyba nie chcą. Nie lubię mnie w tej grze. Hello. Are you there? Hello. Magna. Magna. Magna, Magna, Magna. Can you hear me? Magna? Magna, Magna, Magna. Nope. Okay. Słyszałem, że tu pełno jumpscare'ów jest, a ja tu nic nie widzę. No nieźle. W ogóle światło mogę palić. Hello, are you here? Do you wanna talk? W ogóle, czy ja nie powinien...
Hello? Are you here? Are you here? Where are you? Okej, to było creepy. Are you there? Wow, wow, wow. Dzień dobry. Tu jest jeszcze piwnica gdzieś bodajże. O, tutaj. To idziemy do piwnicy. O. Zajebiście, no. Are you here? Are you here? Do you want to talk? Okay. Thank you, thank you, thank you. Goodbye. Ja stąd idę. Dobra, mamy tego. Mamy pierwsze evidence, dowody. Uuu, to było straszne. Spirit Box. EMF-kę mogłem zostawić. Ja pierdzielę, boję się tej gry trochę, no. <laughs> Niby jeszcze nic strasznego nie było, ale te ambienciki nie są przyjemne. Dobra, ile mi sanity spadło? Łe, tylko 10, nie ma źle. Dobra, idziemy z EMF. No nie powinien mnie zaatakować na 90, więc... Łe, czemu tu światło się pali? Ja to nie palić. No to nie to nawet. Ja może pójdę po jednak UV-eczkę, przyda nam się. Szybko z tą UV-ką, kuźwa, bo zgaśnie i będzie beka. Dobra, gdzie to zapalenie jest? Tu? Nie widzę. Hello? Can you move something? Move something, please. The fuck is this? Oh. Hello? No słyszę tu jęczenie, jest. Tym ustrojstwem, co trzymam teraz w ręce, podobno ektoplazmę można zobaczyć. Pójdźmy na dół i się przekonajmy w takim razie. Ghost, can you move something?
Dobra, może ja poprzynoszę. Okej, mam. Uuu, spadło trochę. Te straszaki naprawdę dają się we wznak, nie? Dobra, idziemy to rozstawić tam na dole, zobaczmy. Czy to coś da? Zużyłem sprinta jak debil. No, what the hell?
5, 4,
Kurwica.
2, 1.
Nie pierdziel. Idę stąd, idę stąd, idę stąd. Why? Ile mi spadło sanity? Yo, ma dude. Baba se odlicza, ja kurna sam tu jestem, boję się. <laughs> Bo to było creepy, całe ciało w dreszczach, muszę powiedzieć. Yo, ma dude, jak to spadło sanity teraz. Tym odliczaniem, daj pan spokój. No muszę jej zaryzykować. Okej, dzięki, do widzenia, starczy mi na dzisiaj. Starczy mi na dzisiaj, jo pierdziele. Ja sobie strzelę coś randomowo. Coś sobie strzelę randomowo i pójdziemy sobie. Ja obstawiam, że tam było malowanie, że ta luga płótno do rysowania sobie obstawię, bo jedno z dwóch tam było. I obstawię sobie Yokaja. Dla beki sobie obstawię. Iblis, no to spoko. Dobra, widzimy się w następnej nocy.
Abandoned House.
Dobra, bierzemy latory. Bierzemy to. I to powiedzmy, albo nie to. Dobra, zostaw to. Weźmy sobie EMF-kę, dobrze. Także tak, Demonologist, gra, która jest bardzo straszna. Ma jumpscary, straszaki i w ogóle wszystko. I jest dużo straszniejsza niż Phasmophobia, oczywiście, tak jest. Dobra, idziemy od razu do piwnicy, najłatwiejsza rzecz na świecie. Hello? Is anybody here? What the fuck, drzwi mnie zblokują. Hello, hello? Are you here, Nagasaki? Możemy światełko palić, przyda się.
Okej. Pójdźmy tutaj. Mamy tutaj obrazek piłki. Do you want to play? Do you want to play ball with me? O, działa. Hello? Hello, hello? Are you here? Magna. Magna, Magna, Magna. Magna. Magna, Magna, Magna. Nope. Oh. Hello? Do you want to talk? Do you want to talk with me? Why are you closing the door? Thank you. Co to? Hello? O, rzuciła. Co to jest? Victoria. Oh. Hello? Are you there? Do you wanna talk? Do you wanna talk with me? Nie. Idę dalej. Open this door! Open this door right now. I demand it. I demand you to open the door. Nie, to nie. <laughs> What the? O, czwórka. Good morning. Co jest? Wow! Była piątka? Nie, czwórka jest. Come on! My man, come on! What are you doing? Dobra, idziemy dalej. Ja się boję troszkę. Anger. Angry. Angry. You are angry. Anger. O. Whoa! Yo! Hello? Is anybody here tonight? No ale żem trafił na ghosta. Co to w ogóle robi się? Wow, oczy się ruszają. The fuck? Dream. Dream. O! Hello? Hello? O! Hehe, Moonlight Sonata leci. Hello, ghost, are you there? No i to można słuchać cały dzień. Dobra, mogę usiąść? Wow, jaki głośny.
Co tu jest napisane? Coś tam down. Calm down. Calm down. Nope. Ciekawe. Are you here? Are you here? Where are you? How old are you? What do you want? Na pewno nie chcę gadać. Ho, ho, ho. Hello. Are you there? Dobra, zostawmy to tu. Hello, are you... Can you talk? Can you talk? Please answer me. Dobra, idę sobie, wychodzę stąd. Speedrun! Dobra. Ile mam tego? 8-1, nie ma tragedii. Dobra, daj mi to. Dobra, jeszcze dwie rzeczy. Czy ja chcę to, czy wolę płótno? Nie, weźmy kompas najpierw, będzie szybciej. Najgorzej jest to, że jest daleko. Słabe miejsce dla mnie jest zrespione. Może najpierw z tym. O, mamy pierwszy. Ja może się cofnę? Dobra, do wody. Odcisk palca. Tak może być. O, to było głośne. What the fuck is this? Dobra, walić was na łeb. Wow. O kuźwa. Tego się nie spodziewałem. Ja pierdzielę. O, idę stąd. Idę stąd. Tak mnie dreszcze przeszły. Czy ja coś mam w ręce? Chyba nie mam. Mój Boże. Uuu, ja gram w to sam, więc wiecie. It's creepy. Może się wydawać, że nie jest, ale jest. O. Dobra, daj mi te rzeczy. Może kurna jakimś cudem uda mi się. I znowu ten ambient ze strony się włączył. Ile mi spadło? Ja pierdzielę. Chyba se jaja robicie, że mi aż tyle spadło. No nieźle. Najgorsze jest to, że nie mam kurna ten. Że <laughs> to nie mam pomocnika, który by mi przyniósł razem ze mną rzeczy. Sam muszę nosić wszystko, a tyle tego jest. Halo? Gdzie jest to lusterko? A tu.
Halo? Mamy. Dobra, mam. Idę są na razie. Czy mi się właśnie ten pojawił tutaj duch z tego? Dobra. Trudno, ryzyk fizyk. Tak, to się nazywa barwniki ektoplazmy i zostały mi 3 duchy. I to jest tak. Może być EMF 5, z czego co niezbyt wierzę, ale okej. Sztaluga nie może być, to tyle dobrego. Temperatura zamrażania może być. I reakcja na ducha SG, okej. Czyli Spirit Boxa nie będzie. Dobra, czyli mamy tak, EMF-kę. Ja obstawiam reakcję na duchy ESG, bo wydawało mi się, że słyszałem to, nie widziałem, ale chyba to też dźwięk wydaje, jak duch się pojawia, oby tak było. Dobra, spójrzmy jeszcze Sanity szybko i lecimy. Co daje Deogen? Silne strony będą znacznie bardziej agresywne podczas polowania na wybrany cel. Mniej agresywne, jeśli jego ofiary nie ma w pobliżu. Okej. 47, więc jest lipa. Can you please be calm? Please. Be calm, please. To albo temperatura, okej. Ja obstawiam jednak to, bo... Show yourself. Show yourself. Nope. Okej. Może pójdę do tego. Nie, nie pójdę. Dobra. Ryzyk fizyk. Nie ma temperatury mroźnej. Ani MF-ka nie działa. Ja zaryzykuję te ESG. Nie wiem, no nie chcę ryzykować zbytnio, a temperatury zimnej no nie ma. Jak nie było, tak nie ma, więc ja obstawiam Deogena. Tak, zróbmy. O, tu mamy dodatkowe zadania. Zrób solidne zdjęcie ducha. Niech duch dmuchnie świeczkę. Znajdź siedzącą sylwetkę chyba człowieka za pomocą szkła ektoplazma. No to mógłbym zrobić, ale reszty nie zrobię, więc niezbyt. Niezbyt mnie to jara. Dobra, nie, idę stąd. Proszę, traf. Nie trafiłem? Trafiłem! No, Ghost Chaser. Dostałem trofeum, najebioza. Correctly identify the ghost once. Tak jest. $600 dostałem za zagranie chyba samemu. Nice, prawidłowy typ ducha. Deogen. Trafiłem tylko dlatego, bo usłyszałem tego ESG.
I dzięki temu, że nie było ani EMF-ki przez bardzo długi czas, ani tego, ani mroźnych temperatur. No, wyszło. Jestem przerażony tą grą, ale będziemy grali nią dalej, także to by było na tyle i ja się z wami żegnam. I na szczęście nie mam jeszcze jumpscare'a! No, także.